Panie trenerze, po meczu z Zastalem tydzień temu rozmawialiśmy już w całkiem niezłych nastrojach, dzisiaj już chyba w dość dobrych możemy rozmawiać, bo nie dość, że udało Wam się dobrą formę z Zastalu podtrzymać, to mało tego, poprawiliście ją w Słupsku.
No cieszę się, że, że możemy w takich nastrojach rozmawiać. Czy ja wiem, czy poprawiliśmy? Ja, ja powiedziałem chłopakom, że to jest oczywiście dopiero początek tej drogi i żebyśmy byli zespołem groźnym dla każdego, żeby z nami się liczyli, to, to musimy cały czas iść w górę i poprawiać to, co robimy do tej pory, bo przecież nie jest super, jest dobrze, ale, ale do super jeszcze jest kawałek drogi. Natomiast no cieszę się, że, że tą drogę utrzymujemy, z tym, że musimy stąpać twardo po ziemi i, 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 i cały czas tak samo pracować, nie rozluźniać się ani na chwilę.
Znowu był zespół przez duże Z, znowu była obrona przez duże O. Czy jeszcze nad tymi elementami cały czas pracujemy ciężko, czy już może bardziej nowinki jakieś taktyczne, żeby na przykład Turów czymś zaskoczyć, z którym za chwilę gramy?
Ja nie, nie, nie chciałbym tutaj nagle czegoś nowego wprowadzać, bo po co? To znaczy, tak jak pan powiedział, musimy tą obronę przede wszystkim utrzymywać na takim poziomie. Oczywiście, że są rzeczy do poprawienia, ale w tej chwili ja bym się skupiał nad doskonaleniem tego, co już nam się udało zrobić.
W ostatnim meczu e, zmiana w pierwszej piątce, Seid Hajrić za Crosleya Edwardsa. E, czy to było spowodowane, nie wiem, niepełną może, może formą, może, nie, może zdrowiem nie najlepszym Crosleya, czy może taka decyzja po prostu?
To znaczy, tak, ja już powiedziałem, Korsti w tym ubiegłym tygodniu miał taki moment, gdzie nie czuł się najlepiej. Też nie, nie trenował z nami, tak powiedzmy, w pełnym wymiarze, z pełnym obciążeniem. No a Sej prezentował świetną formę i udowodnił to na meczu, także no, cieszę się, że tylko potwierdził jakby to, co, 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 co pokazywał, a tam i, i, i jakby udowodnił, że ta moja decyzja była w tym meczu jak najbardziej słuszna.
E, czwarta kwarta, jeszcze wspominając ten mecz z Czarnymi, sześć minut Czarni musieli się namęczyć, żeby rzucić punkty i to do tego z wolnych. No, to już była obrona naprawdę taka, którą na pewno trener by chciał oglądać zawsze.
Oczywiście, że tak, nie tylko ja myślę, ale i nasi kibice przecież. Natomiast kluczowe było to, że nie pękliśmy po tym zrywie czarnych pod koniec pierwszej połowy. I, i właśnie to jest ten zespół przez duże Z, jak pan to powiedział, który nie odpuścił i który w najważniejszym momencie, czyli decydującej kwarcie, zagrał tak, jak zagrał.
No właśnie, bo poprzednio pan mówił, że, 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 że nie wie, jak się zespół zachowa, gdy będzie przegrywał. Faktycznie po punktach Białka przegrywaliśmy, no i nie pękliśmy. Czy to już jest tak, że, że możemy bez obaw patrzeć na to, że na przykład Turów nam odskakuje, ale my dochodzimy?
Bez obaw to chyba nigdy. Za każdym razem, jak będzie taka sytuacja, to te obawy powrócą i będzie to moment niebezpieczny, ale myślę, że takie momenty jak ten w Słupsku dodają na tyle pewności drużynie, że mimo trudnej sytuacji na boisku podczas, myślę, jeszcze wielu meczów, Kiedy w takiej trudnej sytuacji się znajdziemy, yy, że właśnie będziemy potrafili wrócić do swojego rytmu.
I na koniec, z przykrego zero dwa w szóstkach wychodzimy na zupełnie przyzwoite dwa dwa i teraz trzy mecze u siebie, może pięć dwa, może cztery, nie no dobrze, pogubiłem się w matematyce, może trzy zwycięstwa, może dwa, może jedno, w każdym razie jest szansa, żeby iść do góry w tabeli.
Oczywiście, że jest. No, natomiast no, ja jestem realistą i, i gramy każdy z tych zespołów. Yy, to są przecież świetne zespoły. Turów jest teraz w dołku, ale pamiętajmy, że my właśnie z takiego nawet bardzo ciężkiego dołku odbiliśmy się w tym meczu z Zastalem. Yy, oczywiście nasza hala jest naszym wielkim atutem, nasi kibice, więc ja liczę na to, że, że mimo ciężkiego meczu, bo trzeba spodziewać się ciężkiego meczu każdego z tych następnych, że, że ten nasz szósty zawodnik no teraz myślę nas poniesie do gry dobrej przez całe czterdzieści minut. Ale, ale no każdy z tych, z tych przeciwników to, to wiemy, jak to, jak to ciężcy rywale po Turowie, przecież Asseco dalej świetnie grający Trefl, zresztą Asseco również. Więc każde zwycięstwo jedno, yy, następne jest dużym sukcesem i my skupiamy się na kolejnym, następnym meczu.